Kiedy czterdzieści pięć lat temu, wychodząc ze Stoczni Gdańskiej po zwycięskim wielkim strajku, krzyczeliśmy Solidarność i Lech Wałęsa, nie wiedzieliśmy jeszcze, że za chwilę w każdym zakątku świata rozlegać się będą te słowa. Jakże byliśmy dumni z tego, że dzięki Polsce Solidarność stała się jedną z fundamentalnych wartości całego Zachodu. Obok wolności, równości i szacunku wobec każdego człowieka. Solidarność nie była wówczas hasłem, tylko czymś, co naprawdę połączyło Polaków, całe narody i ich liderów. To był prawdziwy cud, że tak samo myśleli wtedy gdański stoczniowiec, papież i prezydent Stanów Zjednoczonych. Wszyscy dobrze wiedzieliśmy wtedy, czym różni się wschód od zachodu, wolność od zniewolenia. Rozróżnialiśmy bezbłędnie prawdę od kłamstwa, przyzwoitość od podłości. Solidarność stała się fundamentem naszej niepodległości i początkiem, głęboko w to wierzę, drogi do wielkości i potęgi Polski. Dziś jestem równie dumny z Polaków jak wtedy. To my ponownie pokazaliśmy światu, co znaczy solidarność, kiedy to samo imperium zła, które wtedy dławiło naszą wolność, napadło na Ukrainę. W tych trudnych czasach w Polsce jest nas wciąż wystarczająco wiele, aby obronić naszą wolność i budować naszą przyszłość. Nie ma wolności bez solidarności i nie ma solidarności bez miłości. To wciąż aktualna i ważna lekcja dla nas, Polaków, ale też dla całego świata. Wszyscy ludzie dobrej woli tę polską lekcję powinni już zawsze pamiętać.